Yoga Book C930 to urządzenie, które podbiło serca uczestników ostatniej edycji największych na świecie Międzynarodowych Targów Elektroniki Użytkowej w Berlinie. Jeśli jesteście ciekawi, w jaki sposób firma Lenovo wyprzedziła oczekiwania klientów, tworząc innowacyjny i oryginalny produkt z dwoma ekranami, zostańcie z nami i zobaczcie, co potrafi ten sprzęt. Yoga Book C930 to najlżejsze i najsmuklejsze urządzenie z dwoma ekranami, jakie kiedykolwiek powstało. Waży jedyne 775 gramów, a jego obudowa ma zaledwie 4 mm grubości w najcieńszym miejscu. Na pewno zastanawiacie się teraz, jak w wygodny sposób otworzyć to smukłe cudo. Nic prostszego. Wystarczy zapukać. Konstruktorzy firmy Lenovo przez rok pracowali nad skomplikowanym mechanizmem stuknij, aby otworzyć. Dzięki zaawansowanemu systemowi magnesów, akcelerometrów i materiałów zapamiętujących kształt, jedyne co musimy zrobić, aby otworzyć obudowę, to dwa stuknięcia w pokrywę zamkniętej jogi. Urządzenie wyposażono również w opatentowany zawias przypominający bransoletę zegarka. Umożliwia on rozkładanie jogi w zakresie 360 stopni. Zapewnia to pełną konwertowalność, dzięki której niezależnie od tego, czy piszecie, rysujecie, czytacie lub oglądacie ulubione filmy na YouTube, zawsze znajdziecie odpowiednie i najbardziej ergonomiczne ustawienie ekranu. Yoga Book to pierwsze na świecie urządzenie łączące w sobie dwa wyświetlacze: ekran IPS o wysokiej rozdzielczości oraz e-ink, działający jako notatnik, szkicownik, samoucząca się klawiatura, a nawet czytnik e-booków. Urządzenie zostało zaprojektowane w taki sposób, aby użytkownicy mogli swobodnie łączyć pracę na wszystkich tych płaszczyznach. Dotykowa matryca IPS, w którą wyposażono górny ekran, oferuje obraz o rozdzielczości QHD. To tutaj w wygodny sposób możemy odtwarzać multimedia lub przeglądać ulubione strony internetowe. Nic nie stoi jednak na przeszkodzie, aby w tym samym czasie robić notatki na drugim ekranie. Został on wykonany w technologii e-ink i tutaj również mamy do czynienia z możliwością dotykowej obsługi. Dzięki antyodblaskowej powłoce i monochromatycznej palecie kolorów ekran ten przypomina papier i pod wieloma względami działa jak jego wirtualny odpowiednik. Wyświetlacz tak zaprojektowano, aby użytkownicy mogli w wygodny sposób robić na nim notatki, rysować, szkicować, zaznaczać wybrane fragmenty tekstu albo po prostu czytać, nie męcząc oczu i oszczędzając jednocześnie baterię w urządzeniu. Warto też dodać, że oba ekrany mogą współpracować z cyfrowym piórem Precision Pen, które pozwoli na sporządzanie krótkich notatek, rysowanie, zaznaczanie wybranych fragmentów tekstu lub szkicowanie na zdjęciach i projektach. Nowoczesny, cyfrowy rysik opracowała firma Wacom. Precision Pen oferuje 4096 poziomów czułości oraz obsługę pochylenia pióra pozwalającą jeszcze lepiej odwzorować pisanie prawdziwym ołówkiem.
Jedno kliknięcie pozwala szybko zmienić ekran e-ink w dotykową klawiaturę oferującą wiele różnych wariantów językowych. Mamy tu do czynienia z samouczącymi się algorytmami, które poznają nawyki użytkownika i kompensują wszelkie niedociągnięcia, redukując literówki do minimum, tym samym przyspieszając pisanie tekstów. Wirtualne klawisze reagują na dotyk delikatnymi wibracjami, odpowiednią animacją wciskania przycisków, a także charakterystycznymi dźwiękami. Dzięki temu pisanie za pomocą wirtualnej klawiatury staje się naturalne i przypomina pracę z fizycznym urządzeniem. Yoga Book C930 wyposażona jest w procesor Intel Core 7 generacji, czyli jedną z najwydajniejszych jednostek obliczeniowych dostępnych w przenośnych urządzeniach bez wentylatora. Urządzenie oferuje 4 GB pamięci RAM oraz dysk SSD, który w przypadku najwyższych modeli będzie miał pojemność 256 GB. Na obudowie znajdziemy też gniazdo karty microSD, która pozwoli dodatkowo rozszerzyć pamięć o 512 GB. Nie zabrakło też wizytówki firmy Lenovo, którą bez wątpienia jest zastosowanie technologii kinowej Audio Dolby Atmos. Najwyższą jakość dźwięku zapewnią tu dwa głośniki, które idealnie sprawdzą się podczas oglądania filmów i słuchania muzyki. Urządzenie wyposażono w pojemną baterię zapewniającą ponad 9 godzin nieprzerwanej pracy. Wyłączając ekran LCD i pracując jedynie na wyświetlaczu e-ink, będziemy mogli dodatkowo wydłużyć czas działania Yoga Book na jednym ładowaniu. Yoga Book C930 to oryginalne i innowacyjne urządzenie, które otwiera zupełnie nowe drzwi do świata wielozadaniowej, kreatywnej i produktywnej pracy w dowolnym miejscu oraz chwili. Połączenie dwóch ekranów, samouczącej się dotykowej klawiatury, czterech trybów pracy zależnych od położenia bransoletowego zawiasu oraz lekkiej i eleganckiej konstrukcji to strzał w dziesiątkę. Jeśli szukacie urządzenia, które łączy w sobie wszechstronność tabletu i kreatywny potencjał laptopa, na pewno pokochacie nowego Yoga Book. A jeśli chcecie być na bieżąco z innymi nowymi produktami od firmy Lenovo, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału.